Health Team potrzebny jest do takiego właśnie kompleksowego leczenia otyłości, ponieważ leczenie otyłości to nie tylko zmiana nawyków żywieniowych, ale też zmiana stylu życia i zmiana tak naprawdę myślenia o leczeniu otyłości, czym właśnie zajmujemy się jako zespół Health Team.
Najważniejsze jest to, żeby odpowiednio przygotować się do tego momentu, który będzie przełomowy w takim leczeniu otyłości, czyli do momentu zabiegu operacyjnego. I to całe przygotowanie jest ważne po to, żeby ten efekt tego zabiegu był jak najlepszy. I dlatego my, stosując podejście całościowe do wielopłaszczyznowego problemu, jakim jest otyłość, staramy się Państwa przygotować jak najlepiej do tego momentu zabiegu, żeby później wykorzystać tą sprężynę, którą napinamy przez cały okres przygotowania.